Witam Państwa serdecznie i zapraszam na naszą taką szybką relację z tego, co się dzieje w Gdańsku. Dzisiaj po południu doszło tutaj w Gdańsku-Jelitkowie do dosyć poważnego zdarzenia. Wykoleił się tramwaj. Ten tramwaj uderzył w taką specjalną metalową barierkę, która tutaj oddziela ruch pieszych od właśnie torowiska. I szanowni Państwo, od wielu godzin trwa tutaj akcja związana z ustawianiem tego tramwaju na tory. Także zaczynamy naszą relację dosyć nietypowo, można powiedzieć od końca. Natomiast nie miałem wcześniej po prostu okazji, żeby opowiedzieć Państwu, co tutaj się dzieje. Także zapraszam Państwa na naszą relację. Na wstępie taka krótka relacja, bo będzie oprócz tego później taka dłuższa, ale wcześniej taka krótka relacja dotycząca tego, jak tutaj przebiegała akcja związana z ustawianiem tego tramwaju na tory. Tutaj przyjechał specjalny oczywiście dźwig, który przez kilka godzin ustawiał właśnie tutaj ten tramwaj na tory. Także zapraszam Państwa serdecznie na naszą taką szybką relację z tego, jak wyglądało właśnie ta, to zdarzenie, jak wyglądała cała akcja związana z ustawianiem tego tramwaju na tory.
No ale oni mają to. Ale to nie. To to mają to po to, żeby taki tramwaj dojechał do Jelitkowa, żeby zawrócił na zajezdnię. No nie, ja, ja, przecho- ja przejeżdżałem
A a ja duma.
Nie, to by od razu. I na naprawa. Ale policja jest. Na, ty, a widziałeś ten P S ma też swojego ciągnika? Wiem. A jeździłeś? Nie jeździłem. Nie, nie jeździłem, ale widziałem. A, a
Ale nie chcecie na zero, zobaczcie tutaj ile jest. Tak.
Na prawej jest drugi. Mamo, na prawej jest drugi. Ale
A to też było
Środek siedzi?
Naprawiają.
dwadzieścia centymetrów. dwadzieścia centymetrów.
Do góry! Wysoka trawa to
Przestawić się?
Tak. Czemu?